Jadę w teren, mocno trzymam kierę. Ze mną pani w tym zabójczym ciele. Skupiają się na mnie, bo robię karierę. Skupiają się na mnie, bo jestem raperem. Jadę z małolatem zakręcić aferę. Wchodzimy oknem na typa kwaterę. Wisiał nam pieniądze i wyłączył tele. Tak się tu nie robi, jebany frajerze. Piszę jej listy, zakochany Szekspir. Wystawiam głowę przez okno B M ki. Stoję ci pod domem i wysyłam eski. Nie strasz mnie kurwa, bo ktoś cię odwiedzi. Mamy problemy i pękają pięści. Musisz załatać mi serce jak Leslie. Jestem samotny, mam w kurwę pieniędzy. Budzę się w hotelu i zaczynam tęsknić. Znowu jestem głodny i sen się nie spełnił. Wyganiam niunię calutką w Givenchy. Ona jest ostra i nie robi selfie. Uważaj tylko, nie płacz, bo rzęsy. Zwiedzamy Tokio, Paryż i Moskwę. Nie martw się o mnie, już dawno dorosłem. Jak ziomal jest smutny, to wydzwaniam Roxa. Jak portfel jest pusty, to jedzie na koncert. Halo, powiedz mi proszę, nie dzwonię za późno do ciebie? Na pewno nie dzwonię za późno. Halo, powiedz mi proszę, nie dzwonię za późno do ciebie? Na pewno nie dzwonię za późno.
Znów słyszę szum, a to miał być twój głos. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mgłą. Nie mam już siły wydzwaniać co noc, kiedy odbierasz mnie jak samo zło. Znów słyszę szum, a to miał być twój głos. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mgłą. Nie mam już siły wydzwaniać co noc, kiedy odbierasz mnie jak samo zło.
Wczoraj nikt we mnie nie wierzył jak U F O i wszystkie przypały nam uszły na sucho. Siedziałem na bloku uspawany lufą, to miło, że